Siemano, ja jestem mister Genek dwa, a w tym poradniku pokażę Ci dwie, dwie strony pokazujące siłę swoje, Twojego hasła. Pierwsza z nich to polska, polska yy, strona fabryka haseł kropka p l. Piszemy hasło, napiszemy hasło subskrybuj mister Genek dwa. No, o tako. I zobaczymy i zobaczymy, jak produkuje. Siła hasła. No. Jest wystarczająco silna. Tysiąc lat. A tutaj? Tak. Pięć ku, k, pięć quintonów? Nie. No, jak widać, właśnie tyle. No. Sweet Results to nie wiem, co to. To do przodu. Więc... Więc chyba jest dobra. Tak, zobaczymy. Jest, jest zielone tło, to dobrze. Bo na przykład jakbym napisał D U P jeden dwa trzy, no to bym dziewiętnaście sekund. Tam na przykład jedna, liter, jedna literka się łamie tyle. Nie wiem. I ta strona też jest wyprodukowana przez Polaków. Wszystkie te dwie strony podaję w opisie. Do zobaczenia.